Dzień dobry, nazywam się Artur Płuska, jestem strategiem w PKO Banku Polskim.
W bieżącym tygodniu stopy procentowe dziesięcioletniego IRS w strefie euro oraz w Stanach Zjednoczonych spadły po 6 punktów bazowych do poziomu odpowiednio minus 0,22% i 0,61%. W tym samym czasie premia za ryzyko kredytowe w segmencie inwestycyjnym i spekulacyjnym zarówno w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych wzrosła. Na zachowanie się stóp procentowych premia oraz stawek za ryzyko kredytowe miało wpływ na napływające dane i wydarzenia makroekonomiczne. Na rynkach finansowych nastroje nieco poprawiły się za sprawą publikacji minut z ostatniego posiedzenia Fedu. Upewniły one inwestorów, że pomimo braku kompleksowego porozumienia w Kongresie odnośnie nowego wsparcia fiskalnego, Fed nie pozostawi gospodarki bez wsparcia. Informacja o możliwym wydłużeniu okresu niskich stóp procentowych poprzez zmodyfikowanie forward guidance poprawiła globalne nastawienie do dolara. Tymczasem impas w Kongresie przedłuża się. Ponadto relacje pomiędzy Chinami a Stanami Zjednoczonymi są wciąż bardzo napięte. Jeśli chodzi o pandemię, to stale rośnie liczba nowych zarażonych na COVID-19 na świecie, co podtrzymuje obawy przed przywracaniem ograniczeń w niektórych rejonach świata. Jeśli chodzi o dane makroekonomiczne ze Stanów Zjednoczonych, to były one całkiem dobre. Pozytywnie zaskoczyły dane z rynku nieruchomości, gdzie liczba wydanych pozwoleń na budowę nowych domów oraz rozpoczętych budów nowych domów były wyższe od oczekiwań rynkowych oraz poprzednich odczytów. Dane wskazują, że rynek nieruchomości wrócił do poziomu i sytuacji sprzed wybuchu pandemii. Ponadto z rynku nieruchomości pozytywnie zaskoczyły dane dotyczące sprzedaży domów na rynku wtórnym, ukazując wzrost powyżej prognoz ekonomistów. Natomiast z rynku pracy dane rozczarowały. Liczba nowych wniosków o zasiłki dla bezrobotnych była wyższa, niż spodziewali się ekonomiści. Ponadto nieco rozczarowały wskaźniki koniunktury gospodarczej przygotowane przez Fed dla regionu New York oraz Philadelphia, co może świadczyć, że dalszy rozwój pandemii negatywnie przekłada się na aktywność gospodarczą. Z kolei wstępne wskaźniki koniunktury PMI dla sektora przemysłu oraz usług były wyższe od prognoz rynkowych oraz poprzednich odczytów. Ze strefy euro danych makroekonomicznych było niewiele. Wskaźniki inflacji konsumenckiej były zgodne lub bardzo bliskie oczekiwaniom rynkowym. Poprawił się wskaźnik zaufania konsumentów w stosunku do poprzedniego odczytu. Z kolei wskaźniki koniunktury PMI dla sektora przemysłu oraz usług obniżyły się. Były poniżej szacunków rynkowych. Prawdopodobnie spadek indeksów jest efektem negatywnego wpływu pandemii i prowadzonych lokalnych lockdownów. W segmencie inwestycyjnym w Europie oraz w Stanach Zjednoczonych nastąpił wzrost premii za ryzyko kredytowe. Większy wzrost premii nastąpił za oceanem, gdzie był on efektem silniejszego spadku stóp wolnych od ryzyka niż rentowności obligacji korporacyjnych. Na ten efekt za oceanem nakłada się przedłużający się impas w kongresie w sprawie pakietu pomocowego oraz wcześniejsze zaskoczenia danymi inflacyjnymi. W segmencie spekulacyjnym w Europie oraz w Stanach Zjednoczonych również doszło do wzrostu premii. Tutaj jednak było odwrotnie, to znaczy silniej wzrosła premia w Europie niż za oceanem. Podobnie jak w segmencie inwestycyjnym, wzrost premii był efektem słabszego spadku rentowności obligacji korporacyjnych niż stóp wolnych od ryzyka.
W Europie w większości sektorów mieliśmy do czynienia ze wzrostem lub utrzymaniem premii, gdzie najbardziej wzrosła w sektorze samochodowym, a najsilniej spada w sektorze wydobywczym. Za oceanem z kolei panowały wyłącznie wzrosty premii, gdzie najmocniejszy wzrost został odnotowany w sektorze budowlanym, co było związane z dobrymi danymi z rynku nieruchomości. Na rynku derywatów kredytowych dla segmentu obligacji korporacyjnych o ryzyku inwestycyjnym w Europie oraz Stanach Zjednoczonych stawki za ryzyko wzrosły w podobnej skali co premia na rynku obligacji korporacyjnych. W segmencie ryzyka spekulacyjnego w Europie oraz Stanach Zjednoczonych również doszło do wzrostu stawek za ryzyko kredytowe. Skala wzrostu na obu rynkach była mniejsza od skali zmian premii na rynku obligacji korporacyjnych. Jednym z czynników bardziej umiarkowanego wzrostu stawek były wcześniejsze publikacje całkiem dobrych wyników finansowych spółek. Dziękuję za uwagę, mówił Artur Płuska, strateg PKO Banku Polskiego.